Sara Tonder, Karolina Jaworzyna Śląska. Miejsce drugie Sandra Traczyk, Oriens M T B Chojnów. A zwyciężyła w tej kategorii wiekowej Weronika Laszkiewicz, Atom Boxster Dzierżoniów. I kategoria młodzik Przemysław Kaczmarek, Oriens M T B Chojnów, miejsce trzecie. Damian Posmyk, Kwisa Lubań, miejsce drugie. A zwycięzcą został Bartosz Rudyk, Moto Akmut Jelcz Laskowice. Zapraszamy. Proszę Państwa, niektóre nazwiska nam się powtarzają, ale tak jak mówiłem, specjaliści kolarstwa szosowego jeżdżą często wyścigi górskie i na odwrót. Dobrzy górale często startują także na szosie, a najlepszym przykładem tego jest nasza mistrzyni e, świata, wicemistrzyni olimpijska Maja Włoszczowska, która przecież zdobywała tytuły także w wyścigu szosowym, w Mistrzostwach Polski w wyścigu szosowym i oczywiście kolekcjonowała te tytuły w wyścigu cross country.
Muszę załatwić od kolegów, żeby mi skany robili lekcje. Ja pojadę od niedzieli do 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 czwartek niedzieli, albo do czwartek. Ostatni niedzielę czwartek. Niedziela, niedziela czwartek.
Bardzo proszę o podejście, tak, bardzo proszę i ustawiamy się od tej pory tutaj bliżej. Bardzo proszę, metr od końcowej, końcowej listwy sceny.
No takie dobre, nie wiem. Ale są takie dobre. Nie wiem, czy ja dobrze biegam.
Dziękujemy bardzo. To są najlepsi w kategorii młodzi.